Więc moi kochani, ja chcę wam to powiedzieć, że tych spotkań z młodzieżą, gdziekolwiek one się odbywają, czy w Niemczech, czy w Hiszpanii, czy w Ameryce Środkowej, tych spotkań się nauczyłem w Krakowie.
Po pierwsze, to nie jest to okno, co wtedy papież.
Myślę, że to jest taki też dla mnie.
To jest takie okno papieskie.
No jasne.
Po pierwsze, to nie jest to okno, co wtedy papież z niego wyglądał. I jak on stał w tym oknie, to ja w tym pokoju siedziałem za nim zaraz. Pokój był prawie pusty, nikogo nie było. A był papież, ja i może jeszcze dwie osoby.
Tłum na zewnątrz wykrzykiwał, wiwatował, a myśmy byli wewnątrz. I nie wiem, może ksiądz Stanisław, czy ktoś z otoczenia wujka wpadł na pomysł, że no, trzeba wyjść do okna do ludzi. Nie było jeszcze tej barierki, nie było schodków. I kazano nam być cicho, tak się skupić pod drzwiami, a wujkowi podstawiono krzesło i przy pomocy podtrzymywany rękami wszedł na okno i wtedy po raz pierwszy rozmawiał z tłumem, a myśmy byli z tyłu i widzieliśmy to od tyłu w tej komnacie.
Ten wymiar człowieczeństwa trzeba zobaczyć i trzeba wypełnić. Czym? Prawdą i miłością.
Dla mnie to było niesamowite, bo oni potrafili czekać 12 godzin, dziewczyny czekały. Siedziały i czekały na papieża, że wyjdzie. No, naprawdę, ja nie wiem, czy ja bym miała tyle samozaparcia i tyle wiary, żeby tak długo czekać.
I pod kurię przychodziłam, dopóki się nie zrobiło tak stuprocentowo młodzieżowo. Z tymi kwikami i z tymi wrzaskami jakoś nie byłam w stanie się pogodzić. Ja rozumiem, że to jest taki zwyczaj, inaczej nie potrafią, że to jest dobra reakcja, ale nie na moje nerwy.
Jeszcze się spotkamy jutro. A dzisiaj proszę was bardzo, żebyśmy zaśpiewali pięknie apel jasnogórski na zakończenie tego spotkania, które było oczywiście przewidywalne, chociaż w programie się nie znajdowało. Maryjo Królowo Polski.